Siedzę sobie spokojnie w domu i piszę post na Facebooku, a tu dzwonek do drzwi. Wstaję niechętnie, no bo pisanie idzie mi dużo lepiej niż zazwyczaj, czyli wybitnie. Podreptuję w kapciach ku drzwiom i otwieram, a tam stoi jakiś dziadek. Dzień dobry. Czy ma pan niezapchaną stodołę? Przepraszam. Czy ma pan jakąś niezapchaną stodołę? Myślę sobie, nie no kurwa, jakiś joke. Żart, prank, wkręt. Stoi przede mną dziadek, taki na oko koło 70, w roboczych ciuchach i pyta mnie, czy mam stodołę. W dodatku niezapchaną. Zachowuję jednak kamienną twarz i mówię, a tak, tak, mam. No, to ja mogę ją panu zapchać. Nie no, robi się coraz lepiej, a ja ani myślę wychodzić z roli. O, super. Tylko wie pan, teraz jestem trochę zajęty, bo pracuję, ale gdyby pan przyszedł tak jakoś jutro po 16, to ja bardzo chętnie. No dobrze, to ja przyjdę jutro. Chuj, nie spytałem nawet, po ile taka usługa. Zagram twardo. Następnego dnia 16:01 dzwonek do drzwi. Kurwa, dziadek jest punktualny niczym Winston Wolf w Pulp Fiction. Otwieram drzwi. Dzień dobry, czy ma pan niezapchaną stodołę? Kurwa, dziadek chyba zapomniał, że był u mnie wczoraj i pytał dokładnie o to samo. Ale kij z tym. Tak, a o co chodzi? No bo ja mogę ją panu zapchać. No dobrze, to proszę za mną, ja pokażę. I złazimy po schodach na podwórko. Doprowadzam dziadka do mojej rozpadającej się komórki, a ten na to ba, panie co to? To jakaś komórka, a nie żadna stodoła. Proszę pana, nie bawmy się w szczegóły. Niezapchana jest. I co z tego, że niezapchana? To nie jest stodoła. Jezu, co za szczególarz. Ja tu już z niecierpliwości nie wytrzymuję, bo naprawdę chciałbym już zobaczyć, jak dziadunio zapycha mi stodołę. No dobrze, a ma pan w ogóle czym te stodoły zapychać? Prepana to nie tak. Pan mnie o to wcześniej nie pytał, natomiast ja pytałem, czy ma pan stodołę. Ja pierdolę, co za cyrk. Koleś nie pamięta nawet, że był u mnie wczoraj i pytał dokładnie o to samo. No, ale nie będę mu tak bezlitośnie wypominał Alzheimera. Zdemaskuję go inaczej. Wie pan co? Ja mam takiego jednego znajomego i on ma niezapchaną stodołę. Tylko że on dzisiaj jest bardzo zajęty. Czy mógłby pan przyjść do mnie jutro o tej samej godzinie? To ja podwiozę pana do niego. No dobrze. To ja przyjdę jutro. Kolejny dzień, 16:01, dzwonek do drzwi jak w zegarku. Dzień świstaka, kurwa. Dzień dobry, czy ma pan niezapchaną stodołę? Tak, mam. Wspaniale, to ja mogę ją panu zapchać. Dobrze. A czym pan chce ją zapchać? Bez kitu. Teraz mam go w kieszeni. A ja mam takiego jednego znajomego i on będzie miał czym zapchać tę stodołę. O, numer ze znajomym. Dziadek chyba nie ma Alzheimera. Super. Ja tylko kurtkę założę. Tylko że ten mój znajomy, on jest dziś bardzo zajęty. Czy mógłbym przyjść do pana jutro o tej samej godzinie? Myślę sobie, kurwa, dziadek przyjdzie bez względu na to, co odpowiem.